Godzina dziesiąta piętnaście, sobota. Ile sztuk masz, koleżko?
siedemdziesiąt.
Równo siedemdziesiąt sztuk. Siwy jeszcze nie wrócił do niego. Z tego gołębnika mojego. Chodził po ziemi, widzieliśmy. Tu jest część moich gołębi, a część kolegi. Kolega lotuje w Elblągu, kabiną elbląską, a podlega pod Malbork. Jest spilony. Był film. Ja idę moje, teraz wypuszczę pocztową, chcę, żeby się ścięły z moimi. Jest. Weźcie już, przygotujcie się. Jak będziecie widzieli, to wtedy co ma być, to i tak będzie. Niech wracają do niego. Tam jest część moich gołębi. Do góry, tylko dopiero jak wypuszczę, nie? Luna ucieka do siebie. Chodź, ciuciuś. Słomy przywiozłem od Jacka mamy. Widziałem gospodarkę. Mama w porządku, Jacusia. Pozdrawiam mamuśkę. Tata coś tam siał, pszenicę chyba czy coś. Taty nie znam, ale mama w porządku. Pozdrawiam jeszcze raz mamę. Dobra, panowie i pany. Ogień i góra. Ogień i góra. Siemano. A zobaczymy, czy Rumunka jest. Jest. Ogień i rura. Dobra, dzieciaki. Lecicie. Jajka dzisiaj kupiłem plastikowe. Hop, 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 hop. Hop, hop, hop. Mało mają wody. Hop, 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 hop. Hop, hop, hop. Hop, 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 hop. Też zjeżdżasz. Wszystkie, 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 wszystkie. Wszystkie, wszystkie. Hop, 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 hop. Hop, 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 hop. No dawać, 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 dawać. Dawać, nie ma czasu. Nie ma czasu. Nie ma czasu. Lewka ty też. Nie wiem, czy ty pójdziesz, bo masz jajko. Dobra, góra. Płowy. Płowy, płowy, płowy. No płowy, hop. Tu już nie mam gołębi tamtych. Zjeżdżaj, zjeżdżaj. Dobra, dawaj! Dawaj! Poszły, zobaczcie. siedemdziesiąt sztuk. Poszły. Zobaczcie, zobaczcie, nie gołębiaki, gołębiaki. Całe niebo. Józio, całe niebo. U góry są jeszcze moje, nie?
Tak, twoje są u góry, bo pierwsze wystartowały.
Ja też tak sześćdziesiąt wypuściłem niecałe.
Chciałeś przebierać.
Co? Zaraz ci pomogę klatki zanieść. Nie dźwiga, bo jesteś starszy, to ty, ja troszkę młodszy jeszcze.
Ale rakieta, zobacz.
Kiedyś mi będą nosić, teraz ja wam ponoszę.
Złapały się.
Schodzą.
Złapały się, tak.
Złapały.
Musieli się złapać.
Dobrze się przetrą i moje, i twoje.
Tak. No chodzę.
A tu jakiś twój ze skrzydełkiem coś chyba, czy nie?
Nie wiem, takiego dziadka sobie wziąłem, bo tam się nie, nie
To dziadek jakiś leci tam.
Tam jakiś, tam jakiś kurwa
leży.
Nie przeklinaj.
białolot czarny.
Trzymają się, zobacz, a te jeszcze u góry są moje.
To jest duży.
Ty, a tam jest parę białych czaposzy.
Ja mam jednego też białego pocztowego.
No widzę, że czaposz.
Ale nie,
Widziałem, że czaposz.
A krótkie to nie może.
krótkie, o to chodzi.
Widziałem, że
Że czaposze i we szwance.
Aha.
czaposz.
O, złapały się.
Czaposz jest na pewno.
Tak, od razu chodzę.
Czaposz jest. I on pójdzie z tymi, tymi, nie?
No czaposz jest.
W dupę dostanę z czaposzem.
Ale idą całą chmarą, a, a dawaj.
Ja nie widziałem.
Pięknie, pięknie, panowie, panowie. Tipesy założyłeś? Jeszcze nie, nie?
Jeszcze, jeszcze nie, jeszcze nie.
Ja też jeszcze nie.
Ja będę zakładał,
W słońcu są gołębie, panowie, są w słońcu gołębie.
Nie widać.
będę zakładał dzień przed, przed koszowaniem.
Ja też dzisiaj ładuję na osiemnastą, jest w Młynarach.
No.
Nagram film, będziesz oglądał.
No.
Zaraz się odłączę.
Ten siwy przyjdzie, to ci dam znać, ale widziałeś, on tutaj łaził. On już jest wykończony. Może teraz pójdzie. Gdzie one poszły?
Tu były nad domem, o tu są, po lewej, po prawej, po prawej tu są.
O, tu są. W tym słońcu nie widać.
Ale wysoko, tam są, oj, wysoko. No, są wysoko, o.
Moje już niektóre zjeżdżają, nie?
To jest spadają już kryszki, widzę jakiś tam spada.
O, tam. Józio, one na jajka i na młode.
Tak, ja też tam wziąłem sobie i od młodych tam i z tego, tak różnie. Tyle się złapało, się
Ale jak one tu zginą mi koło domu, to co one mają na trasie? Na trasie to tym bardziej. Mam rację?
Tym bardziej.
Co?
Co ty bardziej?
Jeszcze, jeszcze z tipesem pójdą.
Tak. Nie wiem, zaraz, że typesy dzień przed koszowaniem.
To lepiej niech tu ginie.
Mam przygotowane tipesy, przyporządkowane. No.
Jest, czaposz jest jeden. Suszy. Dwa siwe.
Siwe cztery były.
To to
Przepraszam, siwe dwa i dwa czarne.
Siwe są dwa i czarne.
Ale mogą siedzieć na jajkach, wiesz?
ale się ładnie się daje.
A co to chodzi?
No, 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 no to zakręt, nie?
Siadają już, zobacz, już się nauczyły pięknie, zobacz.
Nauczyły się ładnie.
Ładnie, na zakręt, ładnie, ładnie.
Patrz, widzisz, już nie ma.
No.
Już pięknie siadają.
Tak.
Nie boją się.
Można wszystkiego nauczyć, nie?
Jutro idę tam zamknę drzwi, bo muszą wejść do środka, bo ja mam loty. To żeby mi powłaziły, wiesz?
A trzyma zamknięte.
Tak. Chcesz, chodź, zobacz jak zrobiłem.
Ja, no, to właśnie z ciekawości.
Chodź. Chodź, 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 chodź.
Jak już tu jestem, to z ciekawości zobaczę, bo, bo na filmiku oglądam, ale
Zobaczysz na żywo. Dzisiaj, dzisiaj wyjeżdżam w nocy na Łomżę, bo jadę po te gniazda, nie? Ale coś kolega się nie odzywa. Chodź, zamknąłem jak wchodziłem, wiesz? Czekaj, od razu otworzę. I słomę byłem, dlatego mi zeszło, bo wracałem z drzewa słomę dla kaczek i dla młodych. Józek! Chodź, zobaczysz tą siwkę. Tom. Jest u mnie, nie uciekła.
Zamknę im drzwi.
Dobra.
Zobacz, jak ładnie w...
No.
A wiesz, że jeszcze muszę zrobić ten antenę? Nie mam zrobionej? Wlot przedłużyłem troszkę, dziesięć centymetrów, żeby była deska.
No i dobrze, no i dobrze, no i dobrze.
Z wlotu, z wlot jeden rozwaliłem, dałem tą górę.
No.
I sobie tak zrobiłem, chodź zobaczysz.
No.
I sobie tak zrobiłem. Te gniazda też będą wyjeżdżały kiedyś. Czekaj, daj rękę.
Złapać, kurde.
Bo tu schodów jeszcze nie mam.
No, no.
Tu zrobiłem sobie tak.
Ładnie, no.
To przemieniłem gniazda. Tu sobie zamykam w razie czego.
Aha. No to co zrobiłeś, kurde, też elegancko.
I tu, tu mam ja na młode.
No. No, a tu masz ty młode, no. No i dobrze, no jest fajnie.
Tu mam bobasy.
No i dobrze. A tu sobie możesz coś parzyć tu?
Ta tutaj parzę, nie?
No, a tu sobie da, dało te, te, te gniazda czy czego?
Tu będą później kiedyś samice. I właśnie jadę po nie.
A gniazda.
Tu lampę wczoraj założyłem.
Aha, aha. No i ładnie.
Dałem im taki...
Ile masz jeszcze odłożonych? Dwa, cztery.
Niedużo, czternaście. Ale tam mam jeszcze sporo.
A ten sąsiad mi zmarnował moje, moje, moje młode. Ja mu kurwa zrobił.
Słuchaj mnie. Yy, położyłem taki pojnik im do, dla, dla kur, zobacz. Lepiej piją, wiesz?
Aha, aha. No i dobrze.
Bo trafiają, za parę dni go zabiorę.
Dobrze, no się nauczą, nie? No i dobrze.
Jest Rumunka.
Masz tu okienko chyba, co zrobiłeś dla nich to samo tu.
Jo.
Wyjście takie, no.
Ta, tu jest, bo tu były cztery sektory.
No i dobrze.
Tutaj są jeszcze drzwi, zobacz, patrz, zobacz.
Młody Rumunia zapierdala.
Ale tu masz wyjście zrobiłeś.
W każdych jest, w każdych są drzwi.
O, no elegancko. Nie.
Tu zamknę te drzwi, będę wyganiał tędy, a tędy będą zachodziły.
No. A okienko będą wchodzić.
Tak. Ale zrobię sobie takie coś jak ty masz.
No. I co?
Że kładę kosz i naganiam.
No, tylko trzeba ich nauczyć do tego.
No.
Koc?
To nie trzeba łapać, wiesz.
O patrz, jeszcze mam takich młodziaków.
No, są młodziaki.
Koc kładziesz?
Mhm.
Nie, taką platformę sobie zrobiłem jeszcze, ale się ich nie, nie nauczyłem. Otwieram platformę, okienko odsuwam od dołu.
Dobra panowie, nie przedłużamy, bo będzie później ładowanie gołąbków. A po kolei mam jasny z Budapesztem, nie?
A tu masz te Budapeszty. Tam masz ciemne, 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 no.
I tam ciemny, nie? No.
Jest gołębi od groma i trochę.
Jest. Dobra, pozdrawiamy jeszcze chwilkę, zaraz czekajcie tam pauzę.
No,
Ale panowie, chodzą jeszcze gołębie, kolegi i moje.
godzinę.
Nie mogą odejść, tutaj niższe stado, a tamte tam wysoko.
No nie mogą być.
Słuchaj, że to obniżyły trochę tu niektóre.
Nie mogą odejść. Nie, zerwały się z dachu, bo one na, na jajka, jak my przyszliśmy.
A, z dachu sobie, no. Aha, aha. A tamte się krajzują.
Są, są u góry.
No.
No nie mogą odejść.
Ale to dobrze, niech myślą, Józiu.
A ja?
To muszą myśleć.
Chciałem przysiewać, bo teraz inaczej nie będzie nic. One muszą przejść przez sito.
Józiu, tak jak powiedziałem, jak on ma nam zginąć na kilometrach, to lepiej niech on teraz ginie.
O, to jest tak.
A i tak jak go wygonię, to nie, nie, tu nie chodzi o łapanie.
To ma ginąć, nie ginie. Ja też też
Nie, tu za dużo ich jest.
A jeszcze twoje białe chyba chodzą.
no. Koszuszki se chodzą, te młode chyba są, nie koszuszki to.
Nie, to są wszystkie z tamtego roku.
Te stare, to są z tamtego roku?
No to są podobne.
To, jajka mają. Tu zobacz, chodź, chodź tutaj.
No i tu.
Tu zobacz.
No.
No ale jest tego co mają.
Tu są małe stado.
O, o. Co pokiwają?
Musimy jechać, panowie, bo jeszcze muszę Bolkowi zawieźć rzeczy.
Ja też teraz nie też jadę.
Klatkę wezmę.
No.
W słońcu chodzą, o tam są.
Gdzie?
Tu na wprost.
A tam, tam u góry są. Widzę, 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 widzę.
No.
Obniżyłeś.
trzydzieści procent jest twoich, bo to ja za dużo.
Widzę, widzę, widzę. Jeszcze jest trochę. A nie chodzą. A może mi się spodoba meta, może to wylądują szybko.
Nie tam. Dobra, panowie. Gołąbki chodzą, pozdrawiamy. Pozdrawiamy. Józio, idź tylko daj Oli mleko, co? Ja te klatki wezmę i zjeżdżamy.
No klatkę weź tam.
Tak, ja mam to z przodu.
Gołębie zostaw sobie.
Pozdrawiamy.
A którędy go to robię?
Dwa czarne.
Panowie, gołębie już jeżdżą w dachu.
Dwa czarne.
Jadą w dachu. Ty, w dachu już jadą. W dachu jadą. Józio, daj te gołębie nasze. Te moje. Tu do klatki. Albo czekaj, klatkę ci dam. O, już się rozerwały. Tym tak bierzesz?
A pomożesz mi, kurwa, bo tak to wie.
Czekaj, dogrywam. Coś nie mają zamiaru odejść. Czarnych ile jest? Ja miałem tylko jednego. Gdzie tyle pocztowych? Czekajcie, muszę pomóc. Rumunka jest tutaj.
Łapę sobie, łapę se skaleczyłem, uważaj tam przy tej klatce.
Już będą szukać chyba domu.
Panowie, gołębie już rozcięły się, poszły tamte.
Będą szukać domu.
Zostało mało ich. Tam poszły. Pokrążyły, pokrążyły. Przemyślały i dzida do domu.
G P S-y włączyły swoje i...
Jeszcze parę sztuk jest.
Ale coś chyba jeszcze u ciebie jest, chyba mówię.
Jest, jest. O tutaj masz cztery, pięć u góry, sześć, siedem, osiem.
No.
E, już ci mówię, czarnych ile jest? Nie ma już żadnego czarnego.
Ja miałem dwa czarne.
Ale czerwony jest bardzo mocny.
A ten czerwony, co mówisz, a ten cały czerwony.
Mhm, jest.
A to jest u mnie wychowałem po tym swoim starym.
Mhm.
On jest no.
Po tym swoim starym.
A starego nie dałeś.
Nie, ten stary mi uciekł.
A, stary ci uciekł.
Uciekł, no. A miał tego młodego, ten młody się wychował, no i ja nie wiem, co to będzie w głowie.
To tylko gołębie, nie?
Tak.
To tu swoje zostało, wszystko poskakiwało.
A to trzeba tam... No.
Albo to inny czerwony. A zobacz, skakują jak są wysoko, zobacz. I wracają, patrz.
No, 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 no. No strasznie.
O, ten jest, ten jest z mojego gołębnika, bo tutaj już widzę krąży nad domem.
No to się szykuje. A sprawa się głębi stoi, jak głębika nie ma.
Samochodów kupery.
Tak.
Dobra, jeszcze pauzujemy. O, czarny twój idzie jakiś.
Tam są góry dwa idą. Tak.
Siemaneczko, panowie. piętnasta trzydzieści. Zaczynam ładować asiory na lot próbny.
Lot próbny. Tylko jeszcze chcę założyć im skówki. Samiczki zostaną na telefonach żółtych numerkach. A samczykowi założę, samczykom założę. Zaraz wam pokażę, jakie samczykom założę. Samczykom założę zielone takie, seledynowe. Dlaczego? Żebym później łapał szybko, kto żeby wiedział, że to samczyk, a gdzie samiczka. Bo teraz lecimy osobno gołąbkami. Samce osobno, samiczki osobno. Zaczynamy działać. Wszystko już są jajka popodkładane, plastiki kupione, karmik kupiłem. Tygrysy wszystkie lecą. Lecicie, co? Szykować się. Szykować się. Dobra, nie ma co przeginać, ładuję telefon. Ja je ładuję. Młodziaki tutaj sobie siedzą, zobaczcie. Do Łomży nie jadę, bo gniazda mam niezrobione. Nie mam ich dużo. Który jest podejrzany, od razu jest u mnie usuwany teraz. Mam ich chyba dwanaście sztuk tylko, było szesnaście. cztery usunąłem. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Tu jest śmietanka. Rumunka jest, zobaczcie, jest rumuneczka i taka sama, zaraz później wam pokażę na innym kanale. Pauzujemy. Panowie, szesnasta piętnaście, siedzą jeszcze dwa. Tutaj mamy płowego i siwego. To są moje gołębie, co kiedyś były. Zobaczcie, ten siwy to jest od wczoraj, a płowy jest od dzisiaj. Tam ja im nasypałem troszkę jedzenia, żeby się nie bały. Chodź, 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 chodź. Płowy dopiero teraz zszedł. Pamiętają miejsce, co? Uparte. Dobra, panowie. czterdzieści cztery załadowane. Tygrysy. Tygrysy. Tu jest słoma dla kaczek, do gołębi i dla arka. Jeden worek. Tam mam jajka kupiłem. czterdzieści cztery. piętnaście, piętnaście, czternaście. Samczyki mają zielone, tak jak widzieliście. Samiczki żółte nad telefonami. Andrzejku, ogień. Jadę. Dogram coś tam, jak ładowanie będzie.
Witamy panowie, siedemnasta. Wiadomości. Jesteśmy na punkcie wkładań w Młynarach. Koledzy już pewnie są. Nie wiem, czy jest samochód. O osiemnastej wyjeżdża kabinka. Nie ma jeszcze. Ale jeszcze nie ma wszystkich. Dopiero trzy auta. Trzy, cztery auta są. Dobra, dobra, dobra. Zupa z bobra. Witam panowie. Godzina osiemnasta dochodzi. Ładujemy mistrzowskie ptaszki. Czekajcie, przejdę, bo słońce jest. Tak to wygląda. Auto. Oddział Braniewo. Leci auto, auto. Tu nasz najlepszy kierowca. Przyczepa. My lecimy pierwsi. I tam Frombork też ładuje się Braniewo. Zaraz chłopakom muszę pomóc. Muszę patrzeć moje gołębie, gdzie są, żeby były razem. Lecimy trzy, dwadzieścia siedem klatek. Już. O, moje jadą.
Kurwa, grochu nasypali.
Jeszcze karmią. Neweczka.
Grochem napierdolę, dobra, grochu.
Tamte nie moje.
Kurwa. Aż ciężkie, kurwa.
Dobra, dobra. Moje na górę pójdą. Wiesz, czyje to, nie? Tak.
Moje?
Bo ten...
<laughs>
A to jest Rafała? To jest Rafała? Rafała?
To na sam dół trzeba dać.
Nie. Nie, jeszcze nie.
Ale nie, nie, ale...
Pauza. <laughs>
Jajko się kula tam.
To nie moje. Ten...
O, tu chyba twoje są, zobacz.
Samce?
Tak.
Nie, Młodziejskiego.
Nie. Nie, to tyle to nie moi. O, tu, tu masz moje. To jeszcze grok widać, widzisz?
No to kurwa, groszy ci dam.
Tak. Raz, dwa, przerwa będzie trzy klatki. Dobrze, nie na koło poszło.
Trzy minuty później.
Co?
O, jajko jeszcze. Jajko masz jeszcze, kurwa.
Zab Zabiorę, bo się pobiją, zaraz się umarzą.
Dobra, do kieszeni chowa, To nie, to ka od Kalisza, bo biały jest, to widzę anioł jeden to.
Chyba drapa.
Jarek twoje? Biały?
Oszukać przeznaczenie, kurwa, jutro go jebać.
Ty, to od którego on roku? To cały czas się trzyma ten biały?
No do dzisiaj, Janek, kurwa, do dzisiaj się trzyma.
Ale to jest...
Na kale chciałeś moje na koło, nie poszły twoje. Ale chciał moje.
No tak, tak, taki przypadek.
A chciałeś moje, no. Co?
Ale wiesz, z koła mogą dobrze iść.
A chciał moje na koło.
No.
To jakieś zasrańce tu jest, kurwa.
No zasrańce, ale gówno dobre. To kurwa, zasrańce, ale gówno jak skurwysyn.
Próbowałeś?
Ja nie wiem, ile ty ważysz, kurwa. Kurwa, tak powiem ci, ta deska też jest taka niepewna jakaś, chociaż ona ma tam trochę, ale jakaś taka...
Ona ma dziesięciu by to wytrzymała.
Ale wiesz, taka no już przeżyła swoją świetność chyba.
Tu wam pokażę, panowie, jak to wygląda. Tu są nasze deweczka, zobaczcie.
No ja ma, daj jakiś środek do windy.
I raz, dwa, trzy, cztery. I tutaj nasze. Nie, tu, tutaj. I tutaj. Połowy. Co, dzieciaki? Ogień. Rura i góra, nie? Zobaczymy jak. To są nasze. W jednej jest czterdzieści, dwadzieścia, a w drugiej dwadzieścia cztery. Samiec jest dwadzieścia cztery. Ogień. Tu o, jest nasza. Szczółeczko nas z jajkiem jest. Trochę tu ciasno. Bo ten już leci na tipesach. Tu mają wodę, panowie. Dobra, wychodzę stąd. Ciasno. A uderzyłem się.
Dobra, panowie, pozdrawiamy. Trzymać kciuki, dobry lot. Do zobaczenia i subskrybować kanał. Pozdro dla wszystkich. Pogoda piękna. Zobaczymy, jak jutro przyjdą. Opuszczone.
Dobra. Dobra, dobra. Dobrze.
I ostatnia leci. Asiory jadą. Próbny, panowie. Co to jest? Teraz pasłęk, później coś tam jeszcze. Dwa auta jadą i przyczepa. Poszła. Za dużo dałeś. Nie masz pary. Jeszcze troszkę, jeszcze, jeszcze, jeszcze. Dobra, super. Super, super. Dobra, pauzujemy, zaraz kierowca odjeżdża już. Szeryf, szeryf odjeżdża. Poszła. Planowo ósma rano chcą puścić. My szybko jeszcze klatki zrobimy. Troszkę chłopaki pomagamy. Dobra, ja muszę kończyć. Pozdrawiam, do zobaczenia. Dobry lot, panowie.